Hej, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj grecki blisterek kontra holenderski blisterek.
I Arek. Właśnie wszystko się zgadza. Ja mam znowu Holandię. Z reguły mam Holandię.
A ja mam Grecję.
Taka cena w Holandii osiem dziewięćdziesiąt pięć,
Taka cena w Grecji siedem euro.
czyli Holandia ta droższa. Ja mam dwie duże limitki, dwie małe.
Ja mam, ja mam dwie małe, jedna duża i cztery saszetki.
Aha, no to dlatego ty masz trochę tańszy, tak?
Haha.
<laughs> No, haha. Zobaczymy, jakie wpadną limitki. Oby jakieś fajne, nowe. Nie, gdzie te saszetki? Najpierw chcemy saszetki, żeby wyjechały. Raz, dwa, trzy. Jest i czwarta. O, już limitkę muszę schować.
Mhm.
Uwaga, uwaga. Ręką zasłoniłem. Bo jedna już mi wyjechała. Tutaj ją mam. Oli, mam pokazać?
No.
To jest pierwsza mała. To z Feyenoordu. Stengs.
A tego już mamy chyba.
No chyba tak. Trzeba sprawdzić, co tam jeszcze jest. I kogo my tu mamy? Jest Robert Lewandowski. Elegancko. Barcelona.
Wow.
No wow, co?
Duża. A ty masz dwie.
Ja mam dwie duże, no. No dlatego ja mam droższy.
Droższe.
Bo w Holandii są dwie X X L-ki, nie? W blisterku. No gdzie te twoje limitki?
Gdzie są te małe? Tu. Jakieś dwie.
Uwaga. <clears throat> No jak to chcesz to pokazać?
Czy to jest co?
Końcy? Nie. A końców w ogóle to już nie ma teraz, nie? Tak to.
No.
No i dobrze, po co nam te końce?
Vlahović, Juve i Schwab.
Tak, i wow. Szwa. Z Paoku, patrz, podobne koszulki. Ja też myślałem, że to Juventus, bo takie pasy, nie?
No.
Czyli jest grecka, czyli robimy pojedynek Juventus w sumie kontra Barcelona, no bo...
<laughs>
Aha, na, na razie w małych, jeszcze duże.
No.
Uwaga. O, już chyba widziałem.
Da.
No już głowa, bo...
Lamine Yamal.
Tak, to był Yamal?
Ta.
Ale coś na razie, dobra. Oli dobrze widział. Czy też Barcelona, już mam dwóch zawodników i jeszcze wow, Bellingham, Real, czyli Hiszpania u mnie króluje.
Bellingham. A ja mam Barcelona Lewandowski X D.
O, ja mam małego, ty masz dużego.
A ja mam dużego.
Czyli tak, ja szukam hiszpańskich klubów. Na zdrówko. Ty, szuk-, ty masz...
A ja szukam Barcelony i Juve.
Tak, no, czyli mamy dwa różne kluby, nie? No, dobra, raz, dwa, trzy, cztery jest.
Raz, dwa, trzy, cztery jest.
No to startujemy.
Tak. Fans favorite Pulisic.
O, znowu Milan.
Legenda Pirlo. A, nie ma. Bayern Upamecano. Atletico Lino. Barriero Benfica i Taremi Inter.
Tak, to była pierwsza saszetka Olivera, teraz moja z Holandii. I uwaga, uwaga. City na fansie, Diaz. Teraz kto to będzie? Fluo Milan. Hernandez. Titan Tah, Leverkusen. Gdzie ten Robercik albo jego kumple? Benfica. Znowu Benfica, Trubin i jeszcze Milan Tomori. Czyli u mnie też nic w pierwszej, w pierwszej saszetce.
Co? Musiala Bayern. Golden Legacies dwa tysiące dwadzieścia dwa.
O.
Musiala Magican i na Fans.
Jak, dwa razy? Aha, no, no fajnie. <laughs> O, Juve.
Jest Juventus Locatelli. P S V i Ulsan.
Mhm.
Bojanic.
Czyli Oli już coś ma, jakiś punkcik jest. Tuż to u mnie wpada. Kapitan Otamendi, Benfica. Fluo, Colidio, River Plate. Kapit-, Ederson, bramkarz City. Inter De Vrij. Roberto River Plate i Lewis City. Dalej nie mam nic. Ani Realu, ani Barcelony u mnie nie chce coś się pokazać.
Armani River Plate. U, Endrick Real. McAllister Liverpool. Atletico, Benfica i P S V Junior.
Mhm. <laughs> Czyli jeden zero jeszcze jest do odrobienia. Ale coś musi wpaść w końcu. Fans Botka z Ferencvaros. Fluo, Alvarez, patrz. Trzecia saszetka, trzecia Fluo. <laughs> To jedno w każdym miałem Fluo. Yy, też McAllister, Liverpool. Teraz mamy Kim. Jest Araujo w końcu dla Barcelony coś i Belocian Leverkusen.
No i moja ostatnia saszetka. Logo Bayernu. Fluo Di Marco Inter. Ibrahim. Jest Barcelona Lopez.
Nie no, dwa jeden. O, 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 trzy jeden.
Jest Juve Miretti.
O nie, o nie, no to Oli teraz dał do pieca.
No i Coman. No dzięki.
trzy jeden i ja mam ostatnią saszetkę. sześć kart, sześć szans na dogonienie Olivera. A o, chłopaki, fajne logo mają ten Ulsam. Ładne, nie? Fajne logo.
Takie.
Tygrys. Teraz mamy kogo? Fabio, Bastoni Inter, Jota Liverpool, Ulsan Esaka i Lipa Benitez <laughs> z P S V. Czyli żadnej karty z Realu, jedna tylko z Barcelony. W pojedynku blisterków grecki kontra holenderski.
I kto wygrał?
Oliver!
Haha.
Oliver, Oliver, kto? Oliver, kto? Oli, Oli, Oli. Z limitek trafiamy powtórkę holenderską, nowa grecka.
Sterlingsa. Schwab.
Z dużych to powtórki wszystkie, tak?
Bellingham chyba nowy.
Chyba Bellingham nowy, tak? Roberta już mamy, Jamala.
Ale też.
A małego Roberta mamy?
Nie wiem.
Tak, to, a to się wszystko sprawdzi, bo tyle tych limitek, zawrót głowy od tych limitek. Także mamy nadzieję, że Wam się pojedynek podobał blisterków, fajne X X L-ki za taką cenę. To się naprawdę opłaca. To tyle na dziś. Pozdrawiamy i żegnamy Was. Ciao!
Ciao!